Miło, że dziś na spotkaniu z Tobą, z Państwem. No już za tydzień wylatuję do Stanów, gdzie zacznę kolejne przygotowania do kolejnej walki. Wracam na Florydę, ale póki co to mówię, spędzam czas z rodziną. Oczywiście codziennie się ruszam, mam małe roztrenowanie, ale w sporcie zawodowym nie ma mowy o takim zupełnym odpoczynku. Działamy trochę medialnie, trochę mamy obligacji jakichś sponsorskich, ale cieszę się, że znaleźliśmy czas, aby porozmawiać dzisiaj.
Asiu, jakbyśmy mogli podsumować ten 2016 rok, jaki on był dla Ciebie?
No, zdecydowanie na pewno był to udany rok, udane dwie obrony tytułu mistrzowskiego. Nie zwalniam tempa. Myślę, że bym stoczyła trzy walki, ale ze względu na mój udział w programie The Ultimate Fighter, który był kręcony w Las Vegas przez 6 tygodni, uniemożliwiło mi to przygotowanie do walki w pierwszym półroczu 2016 roku, ale udane dwie obrony, bardzo mocna walka z Claudią Gadelhą w lipcu w Las Vegas, później walka na UFC 205 na ogromnej gali, pierwszej gali w stanie Nowy Jork, no i w Madison Square Garden, w takim historycznym miejscu. Także optymistycznie wskoczyłam w ten 2017 rok. Jak każdy wie, zmieniłam klub, zmieniłam management i naprawdę myślę, że to będzie bardzo mocno rozwojowe dla mojej kariery sportowej. Także już po powrocie do Stanów czeka mnie wiele, wiele obowiązków, ale przede wszystkim przygotowania do walki.
Tu już padły pytania, kiedy Asia będzie walczyć. Panie Andrzeju, niech pan się zapyta koniecznie, co z tą walką najbliższą Joanny.
Mam nadzieję, że to będzie kwiecień, przełom kwietnia i maja. Pojawiła się jakaś data, ale póki co czekam na dokładne potwierdzenie tej daty. Będzie to kwiecień. Czekam na nazwisko rywalki, które też nie jest mi jeszcze znane. Są typowane 3-4 nazwiska, ale mówię, gdzieś przyszłe moje przeciwniczki, które by mogły być pretendentkami do tytułu, toczą walkę za tydzień bądź za 2 tygodnie. To wszystko zależy od tego, jak te walki się potoczą, ile dostaną ewentualnie karencji na niewalczenie przez jakiś okres, ponieważ komisje w Stanach Zjednoczonych są bardzo wymagające. Przechodzimy szereg badań przed walkami, po walkach i trzeba się liczyć z różnymi po prostu tak zwanymi blokadami po walkach.
Asiu, za oknem zima. Ta pora roku to dla Ciebie jest dobra pora?
Uwielbiam zimę.
Uwielbiasz?
Uwielbiam zimę, bardzo uwielbiam zimę. Chociaż mówię, wrócę zaraz do ciepłej Florydy. Będę tęskniła zapewne za zimą. Cieszę się, że jest mróz, bo nie lubię takiej pluchy, także cieszę się, jak jest mróz, śnieg. I cieszę się, że w Polsce mamy 4 pory roku właśnie.
Wczoraj w tym wywiadzie W tej konferencji takiej, powiedzmy, na Facebooku ktoś użył słowa, że walczysz jak polska husaria.
Polska. A to kiedyś ktoś zrobił fajny filmik, highlight, tak zwany zlepek akcji z różnych filmików, z różnych walk i też ktoś przypiął piosenkę Husarii i jakieś motywy z tego. To ciekawe, ciekawe, bo ja zawsze walczyłam dla polskiego orzełka i tak zostanie, bo przez 10 lat kariery raczej pracowałam ciężko u rodziców w sklepie, gdzieś robiłam inne rzeczy i musiałam dofinansowywać swoje wyjazdy, bo nie były one dotowane z Ministerstwa Sportu. Dopiero gdzieś pod koniec mojej kariery Muay Thai 4 lata temu udało mi się zahaczyć jeszcze na dwie imprezy, które zapłaciło ministerstwo, a jednak większość walk, które stoczyłam, to były pokrywane gdzieś z własnej kieszeni, jeżeli to były walki, starty amatorskie, na przykład w Tajlandii, Korei czy Mistrzostwa Świata, Europy.
Asiu, tak troszeczkę tutaj zaczęłaś wspominać o tej